Witajcie kochani na moim kanale. Udało mi się dzisiaj zakupić zdrapki. Lotek nowy, taki fajny, pomarańczowy kolor. Zakupiłam ich więcej, ale rozłożyłam po kopertach, więc będzie, będą te zdrapki też na zdrapmasach, jako kolejna tam zdrapaczka polska. No i mam tutaj zdrapeczki, po prostu tam wybrałam z tej kubki i mam tutaj sześć. Zobaczymy, co, co nam przyniosą, czy będzie jak, jakieś słoniczki, słoniki, czy nie będą. W każdym razie zaczynamy. Przetestujemy. Więc ma, o, zobaczcie, są inne te, inne mm, symbole. Jest tak jabłuszko, arbuz, to jest, co to jest? Kawa i kwiatuszek. I mogło być pięćset złotych, no ale nie ma. No dobrze, coś innego, ale zupełnie nic takie, można powiedzieć, nieświąteczne. Znowu mamy arbuz, mamy drzewo, mamy wiśnie, mamy kapelusz, no ale nie mamy słonia. To drzewo tak trochę przypomina z daleka słonia, no ale to nie jest słoń. Dobrze, kolejna. Znowu drzewo, aparat, jabłuszko, no i gwiazda, no i nic z tego. Ok, jeszcze mamy trzy. Może wygrane będą tam, wiecie. O, mamy słonika, super. Jest słonik, jest nutka, jest chmurka i jest aparat. I co my mamy? Wow! Ale rarytas, dziesięć złotych mamy. No bardzo się cieszę. Wow, no super. C C. No piękna, piękna zdrapeczka mi się trafiła. No super, bardzo się cieszę. No, także bardzo, bardzo się cieszę. Dobrze, to była zdrapeczka z numerem dziewięćdziesiąt siedem. Ok. Kolejna zdrapeczka, mamy jabłuszko. Także jest odcinek już na plusie. Wiśnia i nutka. Dobra. Kolejna. Gwiazda, kawa, aparat i mamy słonika. Zobaczcie, jest słonik. No to patrzymy, co my tutaj mamy. Dwa złotych, no. Nawet nie złotówka, tylko dwa. No to powiem Wam, że super, bardzo się cieszę. Na sześć zdrapeczek mamy tutaj dwanaście złotych, także powiem Wam, że nieźle. Jestem mega <laughs> zaskoczona. Mam nadzieję, że ta edycja lotka będzie szczodra, bo tamta strasznie okropnie i, i bardzo mało tych wygranych było.
Nie wiem, może się zmienił prezes Lotto, to czy tam ktoś tam się zmienił w Lotto, to może już będzie tak bardziej dla nas, co? <laughs> Zobaczymy. Nadzieja jest jakaś. No, z tego co widzę, bardzo mi się podoba. Dobrze, kochani, bardzo Wam dziękuję. Wydałam na zdrapki tak naprawdę trzydzieści złotych, bo dwadzieścia cztery zdrapki idzie do koperty. No i już dwanaście mam zwrotu, ale y, nie będziemy liczyć tego, no bo po prostu y, w zdrapkowym y, zdrapmasach będziemy po prostu liczyć na nowo i tak dalej i sobie będziemy zapisywać, no tak jak to zawsze było, ale powiem Wam, że jestem naprawdę bardzo zadowolona z tego, co tutaj widzę. No i co? No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Buziaczki. Pa, pa, kochani.